Panie Boże, Ojcze Wszechmogący, łączymy się w modlitwie o Twoją ochronę i uzdrowienie. Wierzymy w Twoją nieskończoną moc i Twoją bezwarunkową miłość do nas. Wiemy, że jesteś Bogiem, który uzdrawia i chroni, i dziś wołamy o Twoją boską interwencję w naszym życiu. W 91. wersecie psalmu napisano: On bowiem wybawi cię z sideł ptactwa i śmiertelnej zarazy. Panie, prosimy, aby ta obietnica wypełniła się w naszym życiu, usuwając wszelkie choroby i niebezpieczeństwa, które nas otaczają. Niech poczujemy, jak przepływa przez nas Twoja ochrona i uzdrowienie, przywracając nam zdrowie i wzmacniając ducha. Jezu, Ty jesteś naszym Zbawicielem i obrońcą. Ufamy Tobie, że wybawisz nas od wszelkich chorób i zła. Stawiamy przed Tobą wszystkie nasze troski i lęki, prosząc Cię, abyś otoczył nas swoją boską opieką. Wiemy, że dla Ciebie nie ma rzeczy niemożliwych i że w Tobie znajdujemy schronienie i bezpieczeństwo. Panie, daj nam siłę, aby stawić czoła każdemu dniu z odwagą i wiarą, abyśmy wierzyli, że uzdrowienie jest już w drodze. Spraw, abyśmy odczuwali Twoją nieustanną obecność, pocieszającą nas i dającą pokój. W 91. wersecie psalmu napisano: Okryje cię swoimi piórami i pod jego skrzydłami będziesz bezpieczny, a jego prawda będzie twoją tarczą i puklerzem. Obyśmy schronili się pod Twoje opiekuńcze skrzydła, całkowicie ufając Twojej wierności i miłości. Panie, w Twojej nieskończonej dobroci wiemy, że zawsze wysłuchujesz naszych próśb. Pomóż nam odpocząć w świadomości, że Ty masz kontrolę nad wszystkim. Abyśmy nawet w obliczu trudności i wyzwań, jakie stawia przed nami życie, mogli poczuć Twój pokój zalewający nasze serca.
Niech Twoja obecność stale przypomina, że nie jesteśmy sami i że zawsze jesteś po naszej stronie, prowadząc nas i chroniąc. Umocnij nas swoją łaską i daj nam pogodę ducha, abyśmy ufali Twoim planom, nawet jeśli nie do końca rozumiemy ścieżki, którymi podążamy. Ponadto, Panie, prosimy, aby Twoja ochrona rozciągała się na naszych bliskich, chroniąc ich od wszelkich krzywd i niebezpieczeństw. Niech i oni poczują bezpieczeństwo przebywania pod Twoimi opiekuńczymi skrzydłami. Obyśmy byli świadkami Twojej wierności, dzieląc się z innymi pokojem i bezpieczeństwem, które odnajdujemy w Tobie. Niech nasze życie będzie odbiciem Twojej miłości i opieki, inspirując innych do szukania schronienia u Ciebie. Panie, kształtuj nas, abyśmy byli narzędziami Twojego pokoju, pomagając nieść pociechę i nadzieję każdemu, kogo spotkamy, pokazując, że w Tobie odnajdujemy prawdziwe bezpieczeństwo i odpoczynek. Panie, wyznajemy nasze grzechy i prosimy o Twoją ochronę i uzdrowienie w naszym życiu. Chcemy w pełni zaufać Tobie i Twojemu doskonałemu planowi. Zapewnij wszystko, czego potrzebujemy i prowadź nas na wszystkich naszych drogach. Dziękujemy, że zawsze jesteście przy nas, nawet w najtrudniejszych chwilach. Obyśmy mogli odczuć Twoją obecność i Twój pokój, wiedząc, że masz kontrolę nad wszystkim. Pośród burz życia Ty jesteś naszą niezawodną skałą. Obyśmy zawsze pamiętali, że stawianie Ciebie na pierwszym miejscu powoduje przemianę naszego życia i dostosowanie priorytetów do Twojego boskiego celu. Jeśli ta modlitwa dotyka Twojego serca, rozważ subskrypcję kanału, aby otrzymywać więcej przesłaniów wiary i nadziei. Panie Jezu, jesteś światłem oświetlającym naszą drogę, nadzieją w chwilach rozpaczy i pokojem, który przewyższa wszelki rozum.
Prosimy Cię, abyś nadal nas prowadził, chroniąc nas od wszelkiego zła i pomagając nam żyć zgodnie z Twoją wolą. Obyśmy byli przykładem Twojej łaski i miłości we wszystkim, co robimy. Obyśmy, gdy stawiamy czoła wyzwaniom i udrękom, zawsze pamiętali, że Ty jesteś z nami, wzmacniając nas i prowadząc. Niech nasza wiara będzie odnawiana każdego dnia i abyśmy żyli życiem, które będzie wielbić Twoje imię. Panie, w każdej decyzji, którą podejmujemy i na każdej drodze, którą wybieramy, chcemy, aby Twoja wola zwyciężyła nad naszą. Wiemy, że Twoja mądrość jest nieskończona, a Twoje plany zawsze służą naszemu dobru. Pomóż nam w pełni zaufać Tobie, nawet wtedy, gdy drogi wydają się trudne, a wyzwania nie do pokonania. Obyśmy odnaleźli siłę i odwagę w Twojej obecności, wiedząc, że jesteś naszym wiernym i stałym przewodnikiem. Niech Twoje światło świeci w nas i przez nas, oświetlając ścieżkę tym, którzy są zagubieni i potrzebują wskazówek. Umiłowany Ojcze, prosimy Cię, abyś napełnił nas swoim Duchem Świętym, abyśmy mogli żyć w sposób, który Ci się podoba. Obyśmy byli żywymi świadkami Twojej miłości, okazując łaskę i miłosierdzie każdemu, kogo spotkamy. Niech nasze czyny i słowa odzwierciedlają Twoją dobroć i abyśmy byli latarniami nadziei w świecie często spowitym ciemnością. Panie, kształtuj nasze serca, abyśmy mogli kochać tak, jak Ty kochasz, przebaczać, jak Ty przebaczasz i służyć tak, jak Ty służyłeś. Niech nasze życie będzie nieustannym hymnem uwielbienia Ciebie, przynoszącym zawsze chwałę i cześć Twojemu imieniu. Panie, błogosław tym, którzy uczestniczą w tej modlitwie. Niech znajdą w Tobie pocieszenie i siłę.
Zachęcam wszystkich, aby starali się o chrzest i społeczność z innymi wierzącymi, aby mogli wzrastać duchowo i znaleźć wsparcie w swojej drodze wiary. Niech każdy doświadczy głębi Twojej miłości i radości życia poświęconego Tobie. Obyśmy w każdej decyzji i działaniu odzwierciedlali Twoją chwałę i przynosili chwałę Twojemu imieniu. Niech Bóg wam wszystkim obficie błogosławi. Panie, pomóż nam żyć według Twoich przykazań, miłując się wzajemnie, tak jak Ty nas umiłowałeś. Obyśmy byli narzędziami Twojego pokoju i kanałami Twojego błogosławieństwa dla otaczających nas osób. Obyśmy, będąc świadkami Twojej dobroci i miłosierdzia, inspirowali innych, aby szukali Twojej obecności i ufali Twojej uzdrawiającej mocy. Panie, chcemy być światłem na tym świecie, odzwierciedlając Twoją miłość i Twoją łaskę we wszystkich naszych działaniach. Obyśmy każdego dnia wzrastali w świętości i prawości, prowadząc życie, które podoba Ci się. W chwilach rozpaczy zwracajmy się do Ciebie, wiedząc, że jesteś naszą jedyną nadzieją. Odpocznijmy w Twoich ramionach, ufając, że się o nas troszczysz i że masz dla każdego z nas doskonały plan. Panie, niech nasza wiara każdego dnia się umacnia, abyśmy żyli według Twojej woli, będąc świadkami Twojej miłości i Twojej łaski dla świata. Bądźmy źródłami światła i nadziei, wskazując wszystkim drogę do zbawienia przez Jezusa Chrystusa. Panie, modlimy się za tych, którzy teraz cierpią. Niech w Tobie znajdą pocieszenie i nadzieję. Niech czują Twoją obecność przy sobie, dodając im siły i odwagi, aby stawić czoła wyzwaniom, które przed nimi stoją. Panie, jesteś naszą ucieczką i siłą, najpewniejszą pomocą w kłopotach. Obyśmy zawsze pamiętali o tej prawdzie i zawsze szukali Twojej pomocy. Niech każdy, kto uczestniczy w tej modlitwie, odczuje Twoją miłość i Twoją obecność, zostanie odnowiony i wzmocniony Twoją łaską.
Ojcze Niebieski, pośród burz życia jesteś naszą bezpieczną przystanią, naszą niezawodną skałą, która nigdy nie zawodzi. Prosimy, aby Twoja potężna dłoń rozciągnęła się nad każdym z nas, przynosząc ulgę i uzdrowienie wszystkich ran, czy to fizycznych, emocjonalnych czy duchowych. Niech każde serce udręczone odnajdzie w Tobie pokój przewyższający wszelki rozum i nadzieję odnawiającą siły. Niech Twoja obecność będzie namacalna, napełniając każde otoczenie Twoim pokojem i światłem, rozpraszając każdy cień strachu i rozpaczy. Pomóż nam pamiętać, że w Twojej miłości znajdujemy wszystko, czego potrzebujemy, aby iść naprzód z ufnością i odwagą. Panie, niech nasza wiara w Ciebie będzie bezpieczną kotwicą w przeciwnościach losu, utrzymującą nas mocnymi i niewzruszonymi. Obyśmy każdego dnia mogli żyć z pewnością, że jesteś z nami, prowadzisz nas i chronisz od wszelkiego zła. Umocnij nas, abyśmy mogli stawić czoła wyzwaniom z odnowionym duchem i żywą nadzieją. Obyśmy byli świadkami Twojej łaski i miłości, oferując wsparcie i pocieszenie otaczającym nas osobom. Niech nasze życie będzie nieustannym odbiciem Twojej bezwarunkowej miłości i Twojego nieskończonego miłosierdzia, przyciągając innych do Twojego światła i Twojej prawdy. Panie, pobłogosław każdą osobę, która zwróci się do Ciebie w modlitwie, odnawiając jej siły i przywracając radość. Panie, dziękujemy Ci za wszystkie błogosławieństwa, które otrzymaliśmy od Ciebie. Nawet pośród trudności wiemy, że działasz dla naszego dobra. Obyśmy zawsze pamiętali o składaniu Ci dziękczynienia, rozpoznając we wszystkim Twoją rękę. Niech nasza wdzięczność będzie ciągłym wyrazem naszej wiary i zaufania Tobie.
Obyśmy zawsze byli wdzięczni, nawet w małych rzeczach, uznając, że wszystko pochodzi od Ciebie, Ojcze Niebieski, o każdym świcie, aby nasze serca napełniły się głębokim zmysłem wdzięczności za Twoje miłosierdzie odnawiane każdego dnia. Obyśmy mogli widzieć Twoją dłoń w każdym szczególe naszego życia, od świecącego słońca po powietrze, którym oddychamy. Niech nasze oczy będą otwarte na niezliczone sposoby, w jakie nas błogosławisz i chronisz. Panie, pomóż nam rozwijać ducha wdzięczności, który wykracza poza okoliczności, abyśmy mogli chwalić Cię zarówno podczas burzy, jak i ciszy. Obyśmy odnaleźli radość w Twojej niezachwianej miłości i odczuli głęboki pokój, wiedząc, że jesteś naszym żywicielem i obrońcą. Ponadto, Panie, niech nasza wdzięczność pobudzi nas do działania z hojnością i współczuciem. Obyśmy byli narzędziami Twojej łaski, dzieląc się błogosławieństwami z otaczającymi nas ludźmi. Niech nasza wiara w Ciebie znajdzie odzwierciedlenie w naszych codziennych działaniach, ukazując światu dobroć i miłosierdzie, jakie od Ciebie otrzymujemy. Abyśmy byli żywymi świadkami Twojej miłości, inspirując innych do szukania Ciebie i ufności w Twoje zaopatrzenie. Panie, napełnij nasze serca wdzięcznością i pokorą, abyśmy mogli żyć życiem, które będzie wielbić Twoje imię we wszystkim. Niech na każdym naszym kroku odbija się światło Twojej obecności i głębia Twojej bezwarunkowej miłości. Panie, dziękujemy Ci, że wysłuchałeś naszych modlitw i że odpowiedziałeś na każdą z nich zgodnie z Twoją wolą. Wiemy, że masz cel dla każdego z nas i ufamy, że działasz w naszym życiu w potężny sposób. Obyśmy zawsze czcili Cię i wysławiali we wszystkim, co robimy. W imieniu Jezusa modlimy się. Amen.